W dzisiejszym odcinku o tym, dlaczego czasami wiosną nie sypiam w domu, jak wyrwać wszystkie chwasty w polu i...
Porozmawiamy także o zabawkach dla prawdziwych mężczyzn. Cześć!
Cześć, witamy.
Dzisiaj porozmawiamy o pogodzie, o wiośnie. Z czym Ci się kojarzy wiosna?
Eee, wiosna kojarzy mi się z tym, że no, rośliny budzą się do życia, e, zaczynają się prace polowe, jest ich bardzo dużo. E, jest to sadzenie, wysiew roślin jarych, opryski, e, wysiew nawozów, także tej pracy jest pod dostatkiem.
Grześka czasami brakuje w nocy też, ponieważ co robisz w nocy? Dość często?
Dość często, no akurat w nocy mogę też wykonywać zabiegi ochrony roślin, a to ze względu na pszczoły, które w dzień latają. No nie powinno się tych zabiegów wykonywać na kwitnące rośliny, dlatego no niestety muszę też wyjeżdżać <laughs> czasami w pole w nocy.
Tak, a dla mnie to oznacza, że Grześka cały czas nie ma w domu i zajmuje się Janem sama. Tak to wygląda.
No niestety. Każdy z nas wykonuje swoją pracę. Każda praca jest tutaj, myślę, że chyba na równym poziomie i równie odpowiedzialna, więc akurat w tym temacie się uzupełniamy. No ale tak się składa, że zabiegi trzeba wykonywać, a ze względu na to, że nie udało mi się wykonać zabiegu herbicydowego jesieni, ze względu na pogodę, no musiałem tutaj interweniować na, interweniować na wiosnę. Po, po, tam, po spojrzeniu na jakie chwasty mam w polu, no dobrałem tutaj na chwasty dwuliścienne Chwastox Trio, dobrałem też środek na miotłę zbożową. Wykonałem zabieg, no i zobaczymy, jak to wygląda teraz w praktyce. A jak opryski, to wiadomo, maszyny. Czasami jest to część przyjemna, czasami trochę mniej przyjemna. Fajnie, jeżeli są nowe, można sobie wsiąść, jest wygodnie, chodzi klima, jest radyjko. A gorzej, kiedy te maszyny są trochę starsze, psują się, trzeba mieć oczy dookoła głowy. No to wtedy to już nie jest przyjemność, a myślę, że ciężka praca. A ty co myślisz, Ania?
Pierwszy raz ciągnikiem jeździłam tutaj u Grzegorza na gospodarstwie. Wtedy to była zabawa. Pamiętam, że tor przeszkód dla mnie przygotowałeś. Musiałam slalomem omijać jakieś słupki i to naprawdę było przyjemne, było fajne, ale nie wyobrażam siebie jeżdżącej przez kilka godzin w polu. Na dzisiaj to wszystko. Tymczasem zapraszamy Was do lajkowania naszego filmu oraz subskrybowania kanału. Do zobaczenia wkrótce.
Do zobaczenia, cześć!